O czym jest ta książka, kto powinien ją kupić, a kto raczej powinien sobie odpuścić. Tą książkę napisał Tim Grover, więc on był trenerem Michaela Jordana i wielu innych sportowców oraz biznesmenów. Dlatego wie, jak dążyć do wygranej i jak spowodować, żeby inni ludzie wygrywali. Na tym też skupia się w tej książce. To nie jest książka typu ciężko pracuj, skup się na tym, będziesz wielki, myśl pozytywnie i tak dalej. Nie. Ta książka jest mocna, ostra niekiedy, czasem daje mocno do zastanowienia się i dla większości osób będzie trochę zbyt taka może egoistyczna, może właśnie taka napierająca na wygraną. Nie ma w niej mowy o bilansie, balansie, nie ma w niej mowy o odpuszczaniu. Ta książka ma moc tak naprawdę, tylko kto powinien ją przeczytać? Przede wszystkim ci, którzy chcą dążyć do wygranej. Tak jak sama nazwa wskazuje, wygrana jest najważniejsza i tylko ona się liczy, przynajmniej w tej książce. Kto nie powinien kupić tej książki? Na pewno książka Wygrana nie jest dla osób, które lubią przeciętność, lubią być w bezpiecznej przystani, nie chcą się wybijać, nie chcą iść mocno tak naprzód, nie chcą ciężko pracować, bo wygrana wiąże się z ciężką pracą, wiąże się z porażkami i tak naprawdę porażka jest częścią wygranej, więc jeżeli nie chcesz czuć porażki, nie chcesz być w piekle, to ta książka nie jest dla Ciebie, a przynajmniej wdrażanie zasad z tej właśnie książki nie jest dla Ciebie. Ta książka jest dla osób, które właśnie są gotowe poświęcić się dla wygranej i są gotowe przejść przez te momenty, które są naprawdę straszne, tak zwane właśnie piekło, bo Grover mówi, że żeby dojść do zwycięstwa, do wygranej, najpierw musisz przejść przez piekło, a za każdą wygraną znajduje się następne piekło. I jeżeli jesteśmy w przeciętności, to już tak przyzwyczajamy się do tych płomieni piekła, że nawet ich nie zauważamy, kiedy nas spala właśnie w przeciętności. Tu nie chodzi o byle jakość, tu chodzi o Wzniesienie się na wyżyny swoich możliwości, na pełne skupienie. Grover w tej książce wypisuje język wygranej. Tak to wygląda. Nie jest tu żadna zasada ważniejsza od innej. Tak naprawdę te zasady są równorzędne i muszą wszystkie znaleźć się w Twoim życiu, żeby Twoja wygrana była ciągle powielana. Żebyś nie stanął na jednej wygranej 10 lat temu, tylko za każdym razem jak dosięgniesz w końcu wygranej, idziesz do następnej. I znowu wygrywasz. Więc żeby to tak się działo, musisz się trzymać tych zasad. I przeczytam Ci tylko kilka, które są takie według mnie najostrzejsze. Najostrzejsze są rozdziały właśnie z nimi związane. Tutaj to, co może ukuć bardzo dużo osób. Mnie też ukuło, <laughs> przyznam. Brzmi: wygrana chce ci w całości, ona nie da ci równowagi. Jeżeli chcesz wygrywać, nie licz na balans życiowy. To nie chodzi o to. Jeżeli chcesz wygrywać, musisz dążyć do wygranej. Wygrana jest wszystkim. To jest bardzo ważny rozdział. I uwaga, też mocny rozdział, wygrana zabiera cię do piekła, jeśli się poddasz, zostaniesz w nim. I to jest to, o czym mówiłam, o tej przeciętności. Przeciętność to według Grovera piekło. Ta książka jest bardzo konkretna. Zresztą widać, ile tutaj mam zakładek. Jest bezczelna, jest egoistyczna, można powiedzieć, taka nakierowana na ciebie. Więc jeżeli jesteś osobą, która patrzy tylko na innych, a nie skupia się na sobie, to nie kupuj tej książki, bo powiesz, że gościu brednie pisze. Nie. Jeżeli chcesz się skupić na sobie, jeżeli chcesz wygrywać, jeżeli chcesz wejść na wyższy poziom, koniecznie musisz kupić tą książkę. Mi otworzyła oczy wielokrotnie i nawet w 2 czy 3 rozdziałach mówię, matko, to chyba jest o mnie. To jest o mnie i tak, tu on ma rację, tu muszę to zmienić, muszę wdrożyć to po prostu w życie, żeby iść szybciej do wygranej. Bo to nie chodzi o to, że to jest maraton. Nie. Tak jak mówi Grover, to jest sprint, bo maraton jest sprintem, tak naprawdę. Jeżeli chcesz wygrać. Jeżeli chcesz tylko dotrzeć na metę, to możesz iść sobie tip-topkami. Bardzo powoli, ale tak naprawdę wtedy stoisz w miejscu. Musisz być nieustannie w sprincie. To jest sprint bez mety.
Jeżeli jesteś osobą, która dąży do czegoś więcej, jeżeli jesteś przedsiębiorcą, sportowcem, zwłaszcza sportowcem, bo to przecież jest trener mentalny na przykład Michaela Jordana, więc on wie, jak właśnie sportowców, biznesmenów podnieść do góry mentalnie też. Jeżeli chcesz robić dużo rzeczy, ta książka jest właśnie dla Ciebie. Dzięki niej naprawdę zrozumiesz, że nie warto bać się tego, co nietypowe, że warto dążyć do wygranej, bo w końcu poczujesz, jakie to jest uczucie, że wygrana jest tak naprawdę wszystkim i że warto przejść przez to piekło, które prowadzi do wygranej. Warto, żeby poczuć właśnie to uczucie. Link w opisie. Dzięki.